Going downtown, see a man, and I ain't got time to shake your hand. Get that jive jack, put it in pocket like it.
Siemanko, z tej strony Kamyk, witam was w czarnym drafcie na moim kanale. Draft lubicie jakoś tak bardzo, tak bardziej niż zwykle. Kamerka dzisiaj mała, mam nadzieję, że tak może wam się spodoba. Kurde, naprawdę szukam tych optymalnych ustawień. Wiem, że też ostatnio jakość na przykład na odcinku z kariery Kamyka była tragiczna. Próbuję to wszystko ustawić, wiecie, nowy komputer, nowe ustawienia. No i dlatego mam nadzieję, że wybaczycie ten okres takiej chwilowej zamieszania, może tak. Miałem The Division dzisiaj nagrać, nawet na Snapie wrzuciłem. Jeżeli nie macie mnie na Snapie, to Snapchat prywatny, to jest mój nick prywatny. Nie, że nick prywatny, prywatny po prostu wpiszcie na Snapchacie. Wysłałem, że dzisiaj The Division wjedzie na rejon. Niestety podczas nagrywania spadałem i FPS-y do tak 20, czasami 30. Takie spadki FPS-ów to prawdopodobnie spowodowane jest tylko 8 giga RAMu w kompie, więc dokupię i wtedy The Division nagram, bo giera naprawdę spoko. A my zagramy 3-5-2, bo po prostu mi się chce takiej informacji. I o co chodzi w czarnym drafcie? Trzeba wybierać tylko informy. Dlatego wezmę Suareza, który wygląda całkiem spoko. Benzema inform może? O, nie mam informa, czyli wybieram pierwszego lepszego. Na lewą pomoc inform. Okej, kogo my tu mamy? Aleksandro El Shaarawy. Aleksandro wygląda miodnie, ale myślę, że wezmę El Shaarawy'ego. Na SPO. Tutaj musi być też oczywiście czarny, ale nie ma, więc bierzemy pierwszego lepszego. Na prawą pomoc jakiś inform. Jest trzy informy, ok. Marlosa mamy, mamy Podolskiego i mamy Lamele. Marlos jest całkiem spoko, więc chyba wezmę, <clears throat> chociaż nie jeszcze która, wezmę Lamele. Dobra, na SPD inform jakiś będzie dobry. Uła, tutaj Yaya Toure były chętnie wpadł do składu, ale wezmę Pjanicza. Będzie miał zgranie z El Shaarawy'im. No a tutaj muszę wybrać cokolwiek i zrobię tak na razie. Dobra, trzech obrońców, pierwszy jakiś inform. Jest, same informy, okej. Murillo wezmę. Sorry, już jestem, cały czas nagrywanie sprawia mi problem, bo kaszlę tak, że po prostu... O, pikę. Że ciężko jest z życiem. Zobaczmy kolejnego. Tutaj oczywiście Godin wjedzie na rejon i na razie zrobię tak i jest nieźle. Brakuje nam paru oczywiście. Kogo my tu możemy? Sorrentino. Weźmiemy tego Sorrentino. Dobra, zobaczmy na ławkę. Bramkarz jakiś, kolejny inform. Keylor Navas, okej, wezmę ciebie, bo możesz mieć właśnie fajne zgranie. Zobaczymy tutaj. Uła, uła, aha, ajaj, aja. Thiago Silva. Na zmianę myślę. No nie mamy prawych obrońców, więc nie będziemy ich brać. No tutaj pierwszy lepszy. Tutaj kogo my tu możemy mieć? Okej, weźmiemy Nolito.
Tak jest, Nolito. Damy dalej, zobaczmy dalej. Napastnika potrzeba Aduriz, dziękuję, to już sprawa prosta. Arnautowicz. Czyżby Paco Alcacer, czy Mkhitaryan? Wezmę Paco Alcacera na razie. Zobaczymy dalej, co będzie. Tutaj muszę... Mina, całkiem spoko. SPD potrzebuję, bo będę musiał grać czymś innym. Dobra, wezmę Biglie. I na końcu mamy... Gareth Bale. Gareth Bale. Gareth Bale, tak. Dajcie mi chwilę, ja teraz ich ustawię i zaraz przechodzimy do meczu. I tak też wygląda nasz skład. 72 zgrania, 85 oceny. Gareth Bale, Suarez, Aduriz, ten Payet. Okej, tak wygląda nasz skład. Payet tutaj troszeczkę nie pasuje. No ogólnie jakieś tam zgranie jest. 72, ogólnie zgranie nie jest tak ważne. Także przechodzimy do meczu. Wygląda skład ok. No i lecimy z pierwszym meczem. Inform trener nie, okej. Okej, przechodzimy do meczu, do spotkania. Mamy stroje Francji, no bo tutaj nagrywałem ostatnio, znaczy w sumie nagrywałem, ale jeszcze nie jest wrzucone. Wow, co ma skład? Kolorowo, znaczy kolorowo. Parę takich zwykłych, a parę informów. 98 zgrania, 85 oceny. Będzie kolorowo, będzie ciekawie. Przechodzimy do meczu. No i zobaczymy, czy uda mi się go wygrać. Trzymajcie kciuki, bo dawno drafta nie wygrałem. Ja podanie do Payeta, Dimitri Payet, Payet! Payet, ależ on jest szybki. I teraz Duris, Aduriz przy piłce, Aduriz! No dobito, <laughs> dobito, dobije to. 1-0! Tak jest. 9. minuta. No tutaj byłem zdziwiony, że Aduriz tak naprawdę to przejął. Piłka na farcie wpadła pod nogi. 1-0, także bój Zlatan bro przegrywa. I koleś ma Zlatana, to jest ciekawe. El Shaarawy. Ja go pamiętam od zawsze, od takich bramek. On po prostu od zawsze tak strzelał dla mnie. Finezyjnie, po długim, no po prostu zobaczycie mojego filmy z FIFA 13, 14, 15, El Shaarawy, nie wiem, czy w 13 był. Zawsze strzelał mi takie rogale, w 14 chyba zwłaszcza. Ja go uwielbiałem, te rogale były piękne. No i potwierdza to w FIFA 16. Będzie rzut wolny z ciekawej pozycji. Pjanic, jakie ty masz te rzuty wolne? No takie dobre, Suarez ma zarąbiste. Ale wiecie, co ja zrobię? Ja to rozegram na blisko w ogóle. Patrzcie na to. Tak. I Bale, lewa noga, poprzeczka. O, to było dobre rozegranie. Koniec pierwszej połowy, 2-0. Spokojne na razie póki co zwycięstwo. No, przeciwnik tak nie zagraża za bardzo. Może miał jedną dobrą akcję, a my gramy dalej. I teraz Dimitri Payet!
C! 3-0. Easy. Naprawdę fajnie mi się gra tym Payetem. Mimo że nie ma zgrania kompletnie, to drybluje tak, że da się przejść między przeciwnikami. Nie czuć w ogóle tego braku zgrania u niego, a on ma najmniej. No i zobaczcie, scoop turn, no i tutaj sobie spokojnie tą piłkę przy nodze bardzo prowadzi 3-0. No i nareszcie przeciwnik wyszedł. To na to czekałem. Jesteśmy w drugiej rundzie. Wow! <laughs> Tak dawno w drafcie się to nie wydarzyło. No i dobra, przechodzimy do drugiej rundy. Bardzo fajnie mi się tak gra tym składem, ale pewnie jak to powiem, to w drugim meczu przegram. Także zapraszam na drugie spotkanie. Dobra, mamy kolejnego przeciwnika, zobaczmy, ma stroje Realu, ale czy ma skład naprawdę królewski? Zobaczymy. No dobra, teraz trochę minie. To ja zrobię snapa w tym czasie, okej, mam snapa, już zrobiłem, tylko muszę go podpisać, że za mało ramu na nagrywki The Division i będzie draft. A. I okej. I wrzucamy na 8 sekund. I już ludzie wiedzą na My Story, że dzisiaj będzie drafcik. On ma ładny skład. No, a Obama ciekawe, jak sobie poradzi bez zgrania. Szkoda, że znaczy pewnie żałuję, że nie ma Suareza na napadzie, bo tak to by miał skład po prostu perfekcyjny. No, ale ta prawa strona będzie na pewno ciężka do zatrzymania. Pjanic, widzisz Payeta, Payet, Payet! <laughs> 1-0! Dimitri Payet to jest dziki kot. Taki naprawdę dziki, taki dachowiec wręcz. Piąta minuta, fantastycznie to uderzył. Zobaczcie, góra. No dobrze, że tam w ogóle miejsca było tyle, że można było podać. No i piłka nie do obrony. Piąta minuta, 1-0. Payet, easy peasy, lemon squeezy, czy nie? Tak, na razie easy. Na razie easy. Payet, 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 ma mnóstwo miejsca, Payet! Payet! No co ten Francuz wyprawia na tym boisku? On jest naprawdę dobry. Teraz może troszeczkę magii z El Sharawim. <laughs> Przeciwnik się po prostu wywalił. What the fuck? Aj, nic z tego nie będzie. Chociaż jeszcze Murillo. Zagranie tutaj do Aduriza. Aduriz! Broni bramkarz. No jeszcze raz, jeszcze raz. Do El Sharawiego. Dawaj, tą grzywą coś zagraj. El Shaarawy. A może po prostu wysuniemy tutaj i tutaj pójdzie strzał. Nie, nie pójdzie. To może teraz El Shaarawy, El Shaarawy! <laughs> Tak jest! On tylko spoza karnego potrafi strzelać i to jakie bramki! Stefan El Shaarawy. Tak jest. No po prostu to jest to. Tak jest. Petarda. Ekstra. Czyżby rage quit? Czyżby rage quit? Rage quit time? Rage quit time? Tak jest. Dwa rage quity na dwa spotkania. To mi się podoba. Przechodzimy do kolejnego. No to mamy półfinał. Depay z przodu. Okej, może być. No chyba może być. No ogólnie skład bez szału, ale wiecie, jak to jest ze składami bez szału. Utracono połączenie z siecią EA Sports.
Jak już jestem na dobrej drodze, żeby pieprzony wygrać draft. Nie, no po prostu ja nie rozumiem, nie, czasami, nie, po prostu nie. I co, normalnie mogę wejść do Ultimate Team. Tak, oczywiście! Wygląda na to, że super odłączyłeś się, bo nie chciało ci się grać. Tak jest, brawo Kamyk. O my, co za żenada, po prostu żenada. I odbierz nagrodę mogę tylko zrobić. 0-3 przegrałem, było 0-0, była 10. minuta i mnie wywaliło. A, duża złota paczka premium, duża złota paczka premium. Super, naprawdę jestem mega przeszczęśliwy, że wywaliło mnie z meczu. Naprawdę, no. Jaka żenua w ogóle. O my, ale chociaż paczki chyba jakieś dobre. Nawet tamto nie było warta 25 tysięcy poprzednia? I ta trochę? Wow, Vermaelen. Także no paczki jakby lepsze? Czyżby? Dali lepsze? Fajne stroje te Grecji. No niestety, <laughs> jestem trochę załamany, podłamany tym, co się właśnie wydarzyło. Miałem wygrać i co? Dupa. Czarno to widzę. Czarny draft. To było na tyle.